Jezu mdlejący, prawie konający. Wieki płyną, Tyś ten sam, imienia mocą wiecznie trwasz. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai, wywyższamy imię Twe, Shaddai. Ja jestem z wami, z wami, nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocniej w wierze. Ty jesteś skałą zbawienia, jedyną naszą ostoją. Przychodzimy do Ciebie po światło, ulecz nasze serca, zmartwychwstań świat. Nie lękajcie się, trwajcie mocniej w wierze.
Pięknie dziękuję mieszkankom Legardy za pomoc w organizacji. Dziękuję panu tradycyjnie, panu Kołodziejskiemu Ireneuszowi za to, że nie marzniemy, pali nam zawsze w piecu. Dziękujemy bardzo. Dziękuję pracownikom Gminnego Centrum Kultury za duży wkład pracy w przygotowanie i konkursu, i przeglądu. Dziękuję oczywiście uczestnikom dzisiejszego przeglądu, wszystkim uczniom, ich opiekunom. Dziękuję solistom chóru i wszystkim przybyłym na dzisiejszą uroczystość. Jeszcze raz dziękuję. Korzystając z okazji, życzę zdrowych, wspaniałych świąt wielkanocnych. Niech zmartwychwstały Chrystus błogosławi Państwu, niech obdarzy wiarą, nadzieją, miłością Was i Wasze rodziny. Wszystkiego najlepszego. A teraz zapraszam do degustacji potraw i za rok o tej samej porze do, na następny przegląd. Dziękuję bardzo.